Witam, witam. Witam serdecznie na live'ie Inspiracja, Edukacja. Witam bardzo serdecznie Facebookowiczów, YouTubeowiczów, Instagramowiczów oraz wszystkie osoby, które będą oglądały powtórkę. Widzimy się no, blisko, słuchajcie, dwusetki. Widzimy się w sto dziewięćdziesiątym ósmym live'ie dzisiaj. Jest to już no, spory wynik. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną. Bardzo się cieszę, że spotykamy się codziennie i że możemy inspirować siebie wzajemnie do, no właśnie, coraz lepszej pracy z koniem. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. No właśnie, i w związku z tym wyszukuję różnych ciekawych fragmentów książek, które pomagają nam w osiągnięciu tej harmonii. Dzisiaj, tak jak w kilku poprzednich live'ach, inspirujemy się książką Gerta Heuschmanna Anatomia i biomechanika, ustawienia i zgięcia. Dlatego, że wygimnastykowanie jest niezwykle ważne w treningu konia i dlatego też, że nie jesteśmy w stanie osiągnąć nic poprzez drogę na skróty, a już na pewno nie rozluźnienia i nie harmonijnej współpracy z koniem. Witamy Becie, hej, fajnie, że jesteś z nami. No właśnie, słuchajcie, bo to jest tak, to jest tak, że wszystkie chody boczne, o których sobie tutaj mówimy, prawidłowo wypracowane i wykonane, służą poprawie giętkości i przepuszczalności, a więc systematycznie ulepszają zdolność i gotowość konia do zebrania. A więc przygotowują, tak, gimnastykują konia poprzez te poszczególne etapy, o których mówiliśmy, gimnastykują konia i przygotowują go do pracy w zebraniu, a zebranie z kolei jest potrzebne, żeby koń odzyskał w czasie pracy pod jeźdźcem taki poprawny balans, poprawną równowagę, żeby przeniósł swój środek ciężkości z powrotem na środek. Witamy Malwinę. Cześć Malwina. I Malwina życzy nam miłego dnia, również Malwina miłego dnia Tobie życzę. No właśnie, słuchajcie, więc jeżeli wszystkie chody boczne prawidłowo wypracowane służą poprawie giętkości i przepuszczalności, w takim razie chody boczne wymuszone twardą ręką, czyli silnym działaniem wodzy, takim siłowym ustawianiem, cisnącymi kurczowo łydkami również, tak, czyli nie jakby swobodnym przepływem, a łydkami, które no właśnie kurczowo przyciskają się do końskich boków, czy kurczowo przepychają konia gdzieś tam z miejsca na miejsce.
Mm, są nie tylko bezwartościowe dla konia tak naprawdę, tak, ale, ale również, no właśnie, bezwartościowe pod względem gimnastycznym, jak i takim psychologicznym, jeżeli chodzi o końską głowę, lecz także niszczą jego zdrowie, tak, dlatego że nieprawidłowo obciąża on stawy, dlatego że nieprawidłowo wygina się on w nieprawidłowych miejscach bardzo często, e, przeganaszowuje się, mm, ustawia krzywo po prostu i w tym krzywym ustawieniu się przemieszcza. A więc to wszystko mm, sprawia, że nie tylko jego wygimnastykowanie cierpi, ale również jego zdrowie, to fizyczne i to takie psychologiczne, tak, psychiczne zdrowie również cierpi, dlatego że no właśnie nie jest szanowany jego, szanowana jego gotowość, jego przygotowanie do poszczególnych rzeczy, ale też no właśnie przymuszanie zbyt wcześnie, zbyt bardzo względem tego, co jest nam koń w stanie dać, bardzo często, tak? Szczególnie jeżeli mówimy właśnie o twardej, o twardej ręce. No i dzisiejszym naszym tematem jest ciąg. Ciąg jako ostatni taki element do wypracowania w tej skali takiej chodów bocznych, o której sobie mówiliśmy. A więc najpierw wygięcie na łuku, pośrednie i bezpośrednie, później ustawienie do kłusa, kolejną łopatką do wewnątrz, którą trzeba bardzo dobrze wypracować, żeby przejść do kolejnego elementu, żeby wykonywać trawers. Trawers jako konsekwencja ustawienia do galopu. No i po trawersie, kiedy trawers jest dobrze wypracowany, kiedy udaje się go robić bez problemu, wtedy dopiero przechodzimy do ciągu i wykonujemy ciąg, który jest, czy podczas którego koń porusza się do przodu i w bok równolegle do długiej ściany ujeżdżalni, tak? A więc przemieszcza się w, w bok względem pierwotnego śladu ruchu, do przodu i w bok. Jest przy tym ustawiony i zgięty w kierunku ruchu, z tym, że skrzyżowanie się kończyn wynika ze zgięcia w połączeniu z ruchem po linii prostej, przekątnej, tak? Kończyny muszą się krzyżować, inaczej taki ruch byłby niemożliwy. Dlatego, że gdyby kończyny się nie krzyżowały, wtedy otrzymalibyśmy tak naprawdę jazdę po, po prostej, tak? Albo jazdę po łuku, czyli większe jeszcze wygięcie. Więc kończyny muszą się krzyżować, żeby się krzyżowały, koń musi być dobrze wygimnastykowany. Tutaj przywodziciele, odwodziciele pracują bardzo mocno. No i bardzo mocne jest też wzmocnienie, no, masło maślane, nie? Mocne wzmocnienie wewnętrznej zadniej nogi, tak jak i w poprzednich, w poprzednich chodach bocznych, o których sobie mówiliśmy.
Mm, okej. Również przód konia, tutaj inaczej niż w trawersie, przemieszcza się w bok, czyli nie tylko zad, a również przód. E, wartość tego ćwiczenia, podobnie jak innych chodów bocznych, leży w poprawnym zgięciu kłody. A więc ruch w bok wzmacnia tylko gimnastykowanie wewnętrznej tylnej kończyny, tak jak powiedzieliśmy, a wpływ na giętkość stawów jest tym silniejszy, im, im głębsze zgięcie i im bardziej w bok prowadzony jest koń. I tutaj znowu u młodych koni, u świeżo jakby szkolonych koni, pierwotnie jakby należy osiągnąć poprawne, poprawną pracę, poprawną przepuszczalność, wygięcie, giętkość, tak, w kłodzie na trzech śladach. A później, kiedy dobrze koń łapie równowagę już w, w tym wykonaniu, kiedy, kiedy dobrze się spisuje, wtedy dopiero można zacząć próbować wyginać go bardziej, tak żeby osiągnąć cztery ślady z tych trzech, tak, czyli żeby jeszcze bardziej zad uciekł w bok i jeszcze większe było to wygięcie. U młodszych koni, no właśnie, należy przykładać dużą wagę do uzyskania tej poprawnej, płynnie wykonywanej łopatki najpierw, zanim rozpocznie się praca nad trawersem, a w końcu nad ciągami. To jest bardzo ważne, żeby nie przeskakiwać poszczególnych etapów. I podobnie jak w przypadku łopatką do wewnątrz, początkowo należy jeździć to ćwiczenie w taki sposób, by koń poruszał się po trzech śladach, tak jak powiedzieliśmy, a przednie kończyny tutaj prowadzą. Przednie kończyny są prowadzące, dlatego że częsty błąd to wyprzedzający w ciągu zad. Wówczas można co prawda uzyskać ruch na trzech śladach, jednak zad, jednak traci się dążność do przodu i nie uzyskuje pożądanego efektu gimnastycznego, tak? Czyli gimnastyka przede wszystkim. To jest cel wykonywania chodów bocznych, gimnastykowanie konia, a nie piękne ustawienie wymuszone siłowo, tak? Bo co z tego, że pięknie wygląda w cudzysłowie, bo, bo dla wprawnego oka wcale piękne nie jest, kiedy nie spełnia swojego podstawowego założenia, tak? My nie wykonujemy tych ćwiczeń i to jest bardzo ważne i to jest często pomijane, że my nie wykonujemy tych ćwiczeń dla naszego widzimisię, tak? Dlatego, że chcemy być pingwinami na przykład, tak? I jeździć ujeżdżeniowo. My je wykonujemy dlatego, żeby gimnastykować konia i żeby ruch pod siodłem był dla niego jeszcze łatwiejszy, tak? Żeby był bardziej atletyczny, żeby był bardziej wszechstronnie rozwinięty. Lepsze wygimnastykowanie to lepsza równowaga, to lepsze wygięcie, lepsze samopoczucie też, tak? No i końcowo lepsze zebranie, dzięki któremu łatwiej będzie nosić mu nas, czyli jeźdźców na grzbiecie, tak? Więc taki jest cel, a nie to, żeby ładnie to wszystko wyglądało.
Mm, okej. No właśnie, w ciągu należy bezwzględnie unikać ciągnięcia szyi wodzami do wewnątrz, tak? Czyli to jest jakby, mm, nie to jest cel, tak? Żeby szyja była wygięta do wewnątrz, e, poprzez siłowe ciągnięcie wodzami lub załamywania płynnej linii zgięcia kręgosłupa widzianej z góry e, przez właśnie zgięcie w szyi. Kręgosłup musi być wygięty płynnie, a nie zgięty znowu siłowo. To też jest niezwykle, niezwykle ważne. E, ok. Mm, przed kłębem nie może być tutaj załamania, bo uniemożliwia ono poprawne zgięcie i pożądane obniżenie wewnętrznego biodra. To znowu jest cel, tak? Obniżenie wewnętrznego biodra jest celem. Koń wypadnie wtedy z zewnętrzną łopatką, czego chcemy uniknąć. I koń, który po, po no właśnie, wieloletnim, tak, prawidłowym szkoleniu uzyskał zaawansowany stopień zebrania przy bardzo wysokiej przepuszczalności, może poruszać się w chodach bocznych także na czterech śladach, tak jak powiedzieliśmy, czyli dopiero po wieloletnim szkoleniu, gdzie uzyskana jest przepuszczalność i poprawne zgięcie i równowaga w tym wszystkim, dopiero wtedy można próbować wyginać konia bardziej do pracy na czterech śladach, a więc przy jeszcze większym odstawieniu w bok i ruchu bocznym, bez ryzyka, że w łopatką na przykład do wewnątrz będzie wypadać zewnętrzną tylną kończyną, a w ciągu wewnętrzną, co zniwelowałoby efekt gimnastyczny dla wewnętrznej po stronie zgięcia tylnej kończyny. Dużo tych, słuchajcie, tutaj pojęć i lokalizacji, ale myślę, że jest to stosunkowo, stosunkowo zrozumiałe, z tego względu, że jakby biorąc pod uwagę poszczególne etapy, no to to przychodzi w którymś momencie już naturalnie, tak? Dużo bardziej aniżeli, aniżeli gdybyśmy od razu chcieli wypracować ciąg przykładowo. Bardzo często tutaj autor pisze, widuje jeźdźców ujeżdżeniowych, którzy bezmyślnie spychają koniowi zad do środka w błędnym przekonaniu, że poruszają się ciągiem. W rzeczywistości jest to swego rodzaju ustępowanie od łydki z szyją zgiętą w kierunku ruchu. Okay? A więc ustępowanie od łydki z szyją zgiętą w kierunku ruchu, kiedy no właśnie zad spychany jest do środka. Stopień zgięcia, a co za tym idzie zebrania, pogłębia się w ciągu kilku lat szkolenia, więc znowu jest to proces. Jest to dosyć długi proces, w ciągu którego koń poprzez coraz większe wygimnastykowanie przygotowuje się do wykonania takiego, a nie innego ćwiczenia. Nie da się przez noc uzyskać łopatki do wewnątrz ani ciągu, nie zaburzając w znacznym stopniu równowagi i chodów konia.
Więc to jest ważne, tak? Czyli znowu to, co powiedzieliśmy na początku, jeszcze raz to powtórzę, chody boczne wymuszone twardą ręką i ciasnymi, cisnącymi kurczowo łydkami są nie tylko bezwartościowe dla konia pod względem gimnastycznym, lecz również szkodliwe dla jego zdrowia, tak? Niszczą jego zdrowie. To jest ważne. I jeszcze raz powtórzę, że wszystkie chody boczne prawidłowo wypracowane i wykonywane służą poprawie giętkości i przepuszczalności, a więc systematycznie ulepszają zdolność i gotowość konia do zebrania. E, Takie jest ich zadanie, taki jest ich cel, więc tego się trzymamy. W jutrzejszym live'ie omówimy sobie ćwiczenia w odwrotnym ustawieniu, dlatego że wspomniane chody boczne można jeździć również w odwrotnym ustawieniu praktycznie po dowolnym śladzie. O tym będziemy mówili jutro. Natomiast jeżeli jakieś pytania pojawiają się do dzisiaj, to oczywiście dawajcie znać, jeśli takie pytania są. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za uwagę dzisiaj, za obecność pomimo wczesnej pory i pomimo znowu chwilowego spóźnienia, do którego myślę, że już się przyzwyczailiście. No ja tutaj widzę, że wychodzi nam słońce, słuchajcie, wczoraj cały dzień prawie lało, było brzydko, zimno i jesiennie, a dzisiaj już tutaj widzę, że przyświeca nam powyżej dachów, na, na, w koronach drzew, można powiedzieć, słońce. Słońcem są oświetlone korony drzew. Także chyba to będzie dobry dzień, mimo że pierwszego września, a więc łączmy się ze wszystkimi uczniami, którzy wracają dzisiaj do szkoły, którym kończą się wakacje, no właśnie, i wszystkim rodzicom, którym kończą się wakacje, bo będą te swoje pociechy do szkoły zawozić, jak i ja. Dzisiaj będę znała plan lekcji synka, więc będziemy mogli też ewentualnie zmienić naszą godzinę spotkań. Zobaczymy, jak to nam się uda. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam miłej środy i miłego pierwszego września, miłego startu, startu nauczania tak naprawdę. Więc tym bardziej fajnie, że byliście tutaj ze mną. Do zobaczenia jutro. Cześć.